Jest, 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 widzowie, jest, jest. Kurde, mamy to w końcu. W końcu, kurde, wczoraj zapowiedzieli. Cities Skylines 2, mordki. Już na pewno słyszeliście te newsy. Ja oczywiście, jak zawsze, opóźniony w rozwoju. Także witam Was serdecznie. Z tej strony Błażej, kanał Nerdownia TV i zapraszam Was na prześledzenie trailera, który wczoraj się pojawił z Citiesków 4K. Wygląda on naprawdę, kurde, dobrze. Natomiast uczulę Was za chwilę na pewne rzeczy, które są z nim związane. Ale to za momencik. Najpierw zacznijmy od tego, że pamiętacie, jak kilka miesięcy temu Paradox tam szalało z DLC-kami do Citiesów jedynki, nie? Był spamming tam, kurde, co chwilę coś wychodziło, nie? To wieżowce, jakieś skyscrapery, tam bajery, różne fantastyczne rzeczy. Radio Afrika, Bambata Safari, o którym marzyliście od zawsze w tej grze i na pewno wam się bardzo przydało. No i wtedy jak tak wariowali z tym spamowaniem do Cities, z tymi DLC-kami, to pamiętacie, że ja na jednej ze swoich transmisji powiedziałem coś takiego na ten temat, że dla mnie jest to jakby już taka próba ostatecznego wydojenia pieniędzy, czego się da po prostu z Citiesów jedynki, wiecie, taki ostateczny strzał, ostateczny skok na kasę. I jak się okazało, nie pomyliłem się, bo wczoraj na konferencji Paradoksu zostało oficjalnie ogłoszone Cities Skylines 2, został pokazany trailer, który swoją drogą wygląda tak, że można się, kurde, naprawdę popuścić można w majtki z wrażenia. Mnie normalnie aż ten trailer, kurde, taki jara, nie? Więc teraz odnośnie, przejdziemy do tego trailera i zaraz wam powiem kilka rzeczy. Także lecimy. No otwórz mnie to. O, proszę mi tu odtwarzać. Muzyczka jest na dzień dobry. Zaczyna się. Patrzcie to, pod ziemią to jest pokazane.
It's time to start from the beginning.
I ta lektorka taka futurystyczna też zarządzi. Widzieliście, co było pokazane? Pokazali, że jest zmiana dotycząca elektryczności ewidentnie. Pod ziemią było pokazane rurociągi plus pewnie elektryczność i bezpośrednio wyjechali na latarnię. Przypadek nie sądzę. Pokazali po prostu, że będzie poprawione to, czego w Citiesach jedynce nie było, tak? Czyli będzie elektryczność normalnie pod ziemią poprowadzona. Także i widzicie na początku trailera tu not actual gameplay, czyli że to nie jest aktualny gameplay, wiadomo, jest dopakowane trochę render, jak to zawsze trzeba jakoś sprzedać grę, zachęcić, to jest normalne. Natomiast widzimy tu obiekt, tu, taką widzicie tu stacyjkę benzynową, Golden Gasoline Station. Co to jest? Już wam mówię, mordki, sobie wyjdziemy na inny film. Patrzcie to, już wam pokazuję, co to jest Golden Gasoline. O kurczę, miałem tu wkleić to. O właśnie, jest. Patrzcie, pokażę wam od początku ten filmik.
Jest to obiekt stworzony przez Joachima Stigsona, jak widzicie. I mamy co? Silnik Unreal Engine. Więc czy ta stacja benzynowa znalazła się tam przypadkiem? Nie sądzę, nie sądzę. Patrzcie w ogóle, jak to wygląda. Przyjrzymy się chwilę. Zobaczcie sobie. To jest taki obiekt, który miał być jakby taką demonstracją tego, co potrafi silnik Unreal Engine 4. Prezentacją, jak graficznie to wygląda. Więc przyjrzyjmy się temu. Patrzcie, jak to kurde tu wygląda wszystko. Zaraz pokażę to bliżej trochę. Ładnie, naprawdę render jest piękny. Tego. Za chwilę pokażę wam jedną rzecz jeszcze, jak będzie zbliżenie. O, patrzcie tu na ten asfalt. Jak to kurde wygląda w ogóle, nie? To jest... Czekajcie, wezmę na full screena, będzie lepiej może widać. Zobaczcie to. Te kurde wgniecenia w asfalcie, to wszystko. I teraz już wam mówię, o co mi chodzi. Dlaczego wam pokazałem ten obiekt i też trochę grafiki. Wróćmy sobie do tego trailera i jedźmy z nim dalej. Mamy not actual gameplay, ale to jest obiekt Unreal Engine, ta stacja.
Let evolve into something new.
I patrzcie teraz tu, jak wygląda to wszystko. No jest grafika mega podobna. Patrz, o, <laughs> to w ogóle, nie? To budowanie tego mostu, kurczę, to jest też coś pięknego. Jeżeli tak to będzie wyglądało w Citiesach dwójce, to ja jestem za, nie? Bo aktualnie, jak wiecie, w Citiesach jedynce buduje się drogę z punktu A do punktu B i ona się pojawia z powietrza, po prostu nagle sobie jest. Jakiś tam asfalt chyba z kosmosu przylatuje, nie wiem. No, mniejsza tam już o czepialstwo, bo gra ma już 8 lat, więc no <laughs> wiadomo, ładnych parę lat temu była robiona. Natomiast jeżeli tak to będzie wyglądało jak tu, zobaczcie, to jest coś pięknego. Zobaczcie tu w ogóle to rondo, nie? Jak wygląda, ja pierdzielę, to jest kurde coś pięknego, nie? Takie fajne drzewo wielkie na środku postawili jedno i takie rondo. I patrzcie w ogóle ruch, jak przebiega na tym rondzie. Patrzcie, jak płynnie oni jadą w ogóle.
This city has a story.
I z dwóch pasów korzystają, nie z jednego, nie. Także jest najazd, chyba będą poprawki w ruchu. No raczej wypadałoby po tylu latach. Mam nadzieję też, że Paradox przez te 8 lat tworzenia Cities i marudzenia graczy i tworzenia rzeczy przez moderów poszedł po rozum do głowy i po prostu pewne rzeczy zaczerpnął, jakieś doświadczenie zdobył przez te 8 lat i wykorzysta je, że w Cities dwójkę to naprawdę będzie można pograć konkretnie, nie? Bez wkurzania się, że drogi nie możesz zbudować, bo grze skrzyżowanie nie pasuje pod kątem jakimś tam, bez przesady. Patrzcie w ogóle to, jakie tu są detale, jakieś drzwi popisane, o co tu chodzi. Ta fura, <laughs> zobaczcie, jakiś stary sztrucel, naprawdę, kurde kozacko to wygląda, w ogóle jakaś taka stara kamienica, elegancko, super, naprawdę, to wygląda pięknie.
Envision
Tu ludzie, zobaczcie, na chodnikach jak wyglądają, nie chodzą już kwadratowe helgi, z tego widać. <laughs> Nie. Także napisali, że not actual gameplay, natomiast jeżeli będzie to silnik Unreal Engine serio, to spodziewałbym się tego, że grafika będzie bardzo zbliżona do tego, co tu widzimy, naprawdę.
a world created by you.
Przed chwilą widzieliście, jak to na Unrealu wyglądało, zobaczcie to, co tu jest. Oczywiście płonięcie kompów szykowane i tu mam ona na nowe graficzki, nie? Bo No wiadomo, niektóre komputery z Citiesami jedynką mają problem.
Your chance to shape the future,
A co dopiero to, co tu jest pokazane. Teraz patrzcie, ważna rzecz. To jest ważne. W tym trailerze, co pokazali teraz.
to create and inspire.
Ta muzyczka w ogóle i ta lektorka to jest coś pięknego. Widzieliście to? Pokazali nam płynne przejście między porami roku i ja bym się spodziewał, że będzie tak. Pięknie, pięknie, naprawdę, kurczę, te cztery pory roku, płynne przejście między wiosną, latem, jesienią, zimą. Naprawdę pięknie to zrobili.
Expand way up high
I myślę, że można się tego spodziewać. Tu jakie rendery, budowanie.
and bring life to your creations.
No na pewno tak nie będzie wyglądało budowanie bez przesady. W środku nigdy nie pokazywali. Ale patrzcie, jak ta ulica to wygląda w ogóle, te kałuże, nie?
New worlds to explore and pursue.
Ta animacja tych dźwigów, za chwilę wam powiem więcej. Będziemy mieli samoloty od początku już widać, tak było też w jedynce. Lotniska były co prawda takie budowane jednorazowo, wiecie, nie tak jak konstrukcja Fairport. Teraz wam pokażę ten most w ogóle, nie? To, kurde, jak to wygląda.
Here,
No i tu widać już render bardziej z miasta, nie jest już taki kozacki, ale tu ta woda to jest, kurde.
you are the visionary. You are the creator.
Teraz to zobaczcie, jak to wygląda w ogóle, nie?
You make
No i zobaczcie, teraz kolejną ciekawostkę. Dlaczego śmiem twierdzić, że może być Cities na silniku Unreal Engine? Patrzcie to logo. Przyjrzyjcie się i pokażę wam teraz jedną rzecz. Unreal Engine. Wczoraj sobie wpisałem, oczywiście w goglach poszukałem, żeby przygotować się jakoś chociaż troszkę do tego materiału, żeby kilka rzeczy powiedzieć. I co to jest Unreal Engine? No to wszyscy wiedzą, silnik stworzony przez Epic Games. Jak korzysta ktoś z Epica, to wie, że można tam sobie pobrać ten silnik. Można się bawić w tworzenie gierek. Natomiast patrzcie, logo Cities. I co trafiłem szukając rzeczy o Unreal Engine? Trafiłem na coś takiego jak Quixel. Zobaczcie logo. Czy podobieństwo tych emblematów jest przypadkowe? Też nie sądzę. Zobaczcie, Quixel zajmuje się renderowaniem, skanowaniem obiektów w realu. Jak widzicie, nawet fotkę mają ładnie zrobioną z reala. Więc biorą obiekty z reala i renderują je, jak widać, na silniku Unreal Engine. Gdzie jak wejdziecie sobie na Quixela, to wszędzie widzicie, że tu jest ta ikonka, że Unreal Engine używają. Więc czy to kolejny przypadek jest, to podobieństwo logo? Nie sądzę. Dwie przesłanki mamy w tym trailerze świadczące o tym, że prawdopodobnie Cities będzie na Unrealu postawione. I ja bym się cieszył, bo naprawdę będzie to zbliżone do tego, co widzimy na trailerze, jeśli będzie Unreal. Wiadomo, że będzie płonięcie kompów, będzie trzeba mieć nie wiadomo co. Chociaż zobaczymy, jak to zoptymalizują, nie? Wygląda to pięknie. I jeszcze właśnie o tej animacji tych dźwigów wam miałem powiedzieć, bo się zagadałem i zapomniałem. Widzieliście te dźwigi tam, nie? Jak animacja wygląda? Jeszcze może cofnę to, wam pokażę, gdzieś to było.
Tu te dźwigi, właśnie to. Ten kawałek, jeszcze raz. Tu jest najazd. O, i to konkretnie, nie?
You are the visionary.
Wiecie, jak wyglądało ta animacja budowania w Citieskach jedynce, nie? Rusztowania na 100-piętrowych budynkach, no na pewno. Tylko, no wiadomo, poprawka, że 8 lat temu gra robiona, natomiast ja się śmiałem, że te rusztowania, które oni tam stawiali przy tych wieżowcach, to od faraonów wzięli, jak piramidy były stawiane, takie rusztowania. Natomiast tu widzieliśmy dźwigi piękne, kurde. Zobaczymy sobie jeszcze raz wodkę, a co tam, kurde, zobaczcie, no <laughs> ja pierdzielę, nie?
You are the creator.
Render tego to jest piękny, nie?
You make cities.
Ale wiadomo, że, no wiadomo, że jest dopakowany, żeby sprzedać, kurde, grę, nie? To tak się robi. I mamy zapowiedź, że 2023 rok. Kiedy się spodziewać, nie wiem. 10 marca mamy ośmiolecie Citiesków, więc podejrzewam, że tego dnia dowiemy się czegoś więcej. Dzisiaj u mnie jeszcze pojawi się jeden materiał, bo jeszcze jedna ciekawostka wypłynęła w związku z Citieskami 2 i jest to taka ciekawostka, dzięki której można już stwierdzić mniej więcej, czego się spodziewać po grze, niektórych rzeczy. Także zapraszam Was dzisiaj na drugi materiał. W tym materiale to wszystko. Mam nadzieję, że się spodobał. Mam nadzieję, że jakieś gafy gdzieś tam nie palnąłem. Trailer jest kozacki, naprawdę, no kurde, rozwala łeb. I mówię, mimo tego, że jest napisane, że to nie jest gameplay, to po Unrealu można się spodziewać naprawdę dobrej jakości, kurde, wyglądu. Jeżeli faktycznie to będzie Unreal, bo ja tak jak mówię, to są domysły tylko. Natomiast te rzeczy, które powiedziałem, na pewno nie są tu przypadkowe. Także co, dzięki za obejrzenie dzisiejszego materiału. Zachęcam oczywiście do aktywności pod nim, łapki, komentarze, sub z dzwonkiem, jak ktoś nowy na kanale i widzimy się w drugim materiale za jakiś tam czas. Muszę zrenderować, nagrać i do usłyszenia. Cześć!